Siemanko, siemanko, dostaliśmy ewolucję, którą po prostu trzeba zrobić. Nazywa się ona Droga do F C dwadzieścia pięć i po wykonaniu tej ewolucji dostaniemy paczkę siedmiu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus, ale już w nowej edycji gry, czyli w F C dwadzieścia pięć. I to jest pierwszy powód, żeby zrobić właśnie tę ewolucję. A drugim powodem jest fakt, że możemy stworzyć w tej ewolucji karty, które mają dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, w tym nawet jedną kartę, która ma wszystkie statystyki na dziewięćdziesiąt dziewięć, przynajmniej te na głównej karcie. Tak więc jeśli zbieracie sobie składzik właśnie z kart dziewięćdziesiąt dziewięć, bądź pod jakimś innym względem kolekcjonerskim, powiedzmy, kompletujecie jakieś karty, no to myślę, że ta ewolucja również da wam kilka możliwości, żeby zdobyć właśnie te najlepsze karty, najwyżej ocenione. Jeżeli chodzi o wymagania do tej ewolucji, no to karta, którą tutaj przeznaczymy, nie może mieć więcej niż siedemdziesiąt osiem overalla i siedemdziesiąt sześć tempa i siedemdziesiąt cztery fizyczności. Liczba stylów gry plus musi wynosić zero, ponieważ cztery playstyle z plusem dostajemy właśnie w tej ewolucji. Te style gry to artysta sztuczek, podania na dobieg z plusem, instynkt z plusem, zagrania z fałsza, słabsza noga plus trzy gwiazdki, sztuczki również plus trzy gwiazdki, kontrola nad piłką z plusem, zwykła tiki-taka, zwykła niezłomna i pewne e, przyjęcie. Tą ewolucję robi się bardzo szybko, wystarczy sześć spotkań rozegrać, w tym dwa mecze trzeba tylko wygrać, także bardzo szybko robi się tą ewolucję i naprawdę myślę, że to jest jedna z tych rzeczy, którą po prostu trzeba zrobić w F C dwadzieścia cztery, zanim zawiesicie tą grę już na kołku, że tak powiem, ponieważ sześć meczy rozegrać to naprawdę nieduży wysiłek, by uzyskać paczkę osiemdziesiąt jeden razy siedem w nowej grze. Także myślę, że naprawdę warto zrobić tą ewolucję i z uwagi na fakt, że tutaj pasuje naprawdę dużo kart, wybrałem kilka kart takich naprawdę najwyżej ocenionych, dzięki temu będziecie mogli złożyć sobie fajne składy, jeżeli brakuje wam na jakiejś pozycji jakiegoś piłkarza o ocenie dziewięćdziesiąt dziewięć, jak również dobrałem kilku Polaków, bo jak się bawić, to się bawić również Polakami na koniec gry. Tak więc zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc słuchajcie, musimy zacząć od tej karty. Edimilson Fernandes, zawodnik z Bundesligi, który ma srebrną kartę siedemdziesiąt trzy overalla i z tej karty możemy stworzyć potwora, który ma wszystkie statystyki na karcie na dziewięćdziesiąt dziewięć, przynajmniej te na głównej karcie. I aby wykonać tego zawodnika na dziewięćdziesiąt dziewięć, musimy go najpierw wrzucić do założyciela Futties, czyli ewolucji, którą już mamy od jakiegoś czasu. Następnie wrzucamy go do ewolucji transformacja środkowej obrony i na koniec do drogi do F C dwadzieścia pięć i wtedy ma wszystko na dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten zawodnik ma pięć na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki, może grać na środku obrony, w środku pomocy, jak również jako prawowahadłowy. Tak więc mamy tutaj trzy ewolucje do wykonania i całość kosztuje sto dwadzieścia pięć tysięcy monet, ale moim zdaniem za kartę taką jak ta, to myślę, że spokojnie warto wydać te monety.
Jeżeli z jakiegoś powodu nie możecie trafić Fernandesza w paczkach albo z jakiegoś innego powodu nie chcecie go robić, no to macie do wyboru również Massinę, który ma praktycznie wszystko to samo co Fernandes, czyli ta sama ścieżka rozwoju, że tak powiem, jeśli chodzi o ewolucję, z tym, że na koniec ma tylko dziewięćdziesiąt osiem tempa, a nie dziewięćdziesiąt dziewięć. Cała reszta jest praktycznie taka sama. Oczywiście różnią się też pozycje, na, może, na, na jakich może grać. Może grać właśnie na lewej obronie, na środku obrony, bądź jako S P D, także jest kilka innych opcji do wyboru. Jeżeli akurat na przykład na lewej obronie potrzebujecie takiego gracza, który ma praktycznie wszystko wymaksowane na dziewięćdziesiąt dziewięć, no to Massina będzie również dobrym wyborem. Danilo Cataldi również fajna karta na wykonanie tej ewolucji i tutaj wystarczy wrzucić go do dwóch ewolucji, czyli założyciela Futties i drogi do F C dwadzieścia pięć i wtedy mamy zawodnika, który ma praktycznie wszystko na dziewięćdziesiąt dziewięć oprócz strzelania i tempa. Tempa dziewięćdziesiąt osiem ma, a strzelania dziewięćdziesiąt siedem, także niewiele, niewiele mniej. No tutaj przynajmniej jest sens używać kartę stylu gry jakiegokolwiek, żeby przynajmniej coś podnieść na tych statystykach. E, także tutaj mamy zawodnika, który gra bardziej w środku pola jako S P D, ma tylko jedną pozycję, tak więc nie ma tutaj za dużego wyboru, ale może łatwiej jest go trafić w paczkach, zwłaszcza z wymian osiemdziesiąt dziewięć. Razan Marin, kolejna karta, która również świetnie wygląda po tym upgrade'zie. Ma wszystko na dziewięćdziesiąt dziewięć po wszystkich ewolucjach, oprócz tempa i defensywy. Defensywa brakuje czterech punktów do dziewięćdziesiąt dziewięć, a tempa tylko dwa, także spokojnie można to stylem gry podnieść. Tutaj ten zawodnik gra tylko w środku pomocy albo na S P D. Oczywiście, jeżeli nie macie tej ewolucji założyciela Futties, to też nie trzeba jej koniecznie robić, z tym, że wtedy niektóre statystyki mogą o jeden spaść, tak więc najwyżej nie będzie aż taki wykokszony, ale również będzie naprawdę bardzo, bardzo dobry. No i jeszcze jedna karta z Ligi Włoskiej, Marco Davide Faraoni i tutaj nie potrzebujemy żadnych innych ewolucji, tylko wystarczy droga do F C dwadzieścia pięć, z tym, że tutaj aż trzy statystyki nie są wymaksowane. Strzelanie na dziewięćdziesiąt siedem, defensywa na dziewięćdziesiąt pięć i fizyczność na dziewięćdziesiąt siedem, pięć na pięć oczywiście jeśli chodzi o gwiazdki. Może grać na prawej obronie i na prawej pomocy, także jest kilka opcji do <clears throat> wyboru, tak więc tutaj Faraoni, jeżeli nie macie czasu robić więcej niż jednej ewolucji, to też będzie świetny wybór. No to lecimy z Polakami. Karol Świderski na dzień dobry, jego srebrna karta siedemdziesiąt cztery. Najpierw wrzucamy do ewolucji założyciela <clears throat> Futties, następnie do drogi do F C dwadzieścia pięć i Karol Świderski ma już na napadzie dziewięćdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania, osiemdziesiąt osiem podań, dziewięćdziesiąt siedem dribbling, dziewięćdziesiąt osiem fizyczności i oczywiście gwiazdki pięć na pięć. Może grać jako S P O i napastnik, także jest kilka opcji do wyboru. Oczywiście brakuje playstyle do strzelania jako napastnik, aczkolwiek to wiadomo, dla Polaka rodaka to nie powinna być jakaś wielka przeszkoda.
Sytuacja podobna u Krzysztofa Piątka, siedemdziesiąt trzy overall, jego srebrna karta, wrzucamy ją do ewolucji założyciela Futties i Krzysiu ma już dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania, dziewięćdziesiąt sześć dryblingi, dziewięćdziesiąt sześć fizyczności, oczywiście gwiazdki również pięć na pięć. Jeżeli chodzi o środek pola, to Jakub Moder, który jakoś nie może się odnaleźć chwilowo w lidze e, angielskiej, no to tutaj można z niego zrobić naprawdę świetnego, świetnego zawodnika. Karta siedemdziesiąt cztery overalla srebrna, rzucamy ją znowu do założyciela e, Futties i następnie do drogi do F C dwadzieścia pięć i e, Moder ma wszystkie statystyki ponad dziewięćdziesiąt, w tym dziewięćdziesiąt dziewięć podań, dziewięćdziesiąt sześć strzelania, dziewięćdziesiąt osiem dribbling i dziewięćdziesiąt osiem e, fizyczności, gwiazdki oczywiście pięć na pięć. Naprawdę świetnie wygląda. Mateusz Klich od czasu jak przeszedł do M L S jest troszeczkę w cieniu, ale oczywiście tutaj do ewolucji też się nadaje. Jego karta siedemdziesiąt cztery srebrna, wrzucamy oczywiście znowu do założyciela Futties, następnie do tej dzisiejszej ewolucji i Mateusz również ma wszystkie statystyki ponad dziewięćdziesiąt, w tym dziewięćdziesiąt dziewięć podań, dziewięćdziesiąt siedem strzelania i dziewięćdziesiąt osiem dryblingu i fizyczność dziewięćdziesiąt siedem również, także całkiem, całkiem nieźle. Wysoka, wysoka pracowitość pięć na pięć, jeśli chodzi o gwiazdki, nic więcej chyba nie trzeba dodawać. No i jeszcze jeden Polak to Karol Linetty, jego srebrna karta siedemdziesiąt cztery zmienia się również na dziewięćdziesiąt dziewięć, z tym, że tutaj ma już niektóre statystyki pon-, poniżej dziewięćdziesięciu, tempo osiemdziesiąt dziewięć i strzelanie osiemdziesiąt dziewięć, podania, dribbling, defensywa, wszystko świetnie, fizyczność dziewięćdziesiąt cztery również nie najgorzej. Tak więc tutaj myślę, że jakiegoś Huntera można spokojnie mu dać, żeby to tempo i strzelanie podnieść powyżej dziewięćdziesięciu i będzie naprawdę rządził w środku pomocy. Tak więc słuchajcie, moim zdaniem tę ewolucję no trzeba po prostu zrobić z jakiegokolwiek powodu. Czy gracie jeszcze w F C dwadzieścia cztery, czy po prostu będziecie grać w F C dwadzieścia pięć, to też warto zrobić dla dodatkowej paczki na start. Tak więc zachęcam, to tylko sześć meczy, naprawdę sześć meczy w Squad Battles nawet to, to jest dosłownie godzinka i jest z głowy, także mam nadzieję, że skusicie się, bo ja na pewno zrobię tę ewolucję, a na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.